Zapakowani. 8, a nawet 9 rano. Takie widzowie, trochę wyjaśnień, story time. Wczoraj gdzieś przed, nie wiem, północą może, zerwałem się od Mariuszka. Mariuszek tam niespakowany, niegotowy. Mówi, że no to on tam jeszcze coś dokończy i działamy. I generalnie mamy przyczepę i mamy Mariuszkową lawetę i wybieramy się na Litwę. Tylko że 2:30 dostaję od Mariuszka wiadomość, że hak nie pasuje do przyczepy i nie mamy generalnie jak jechać. <laughs> Także jest 9, mieliśmy wyjeżdżać o 7 chyba i motamy sytuację awaryjną, także PCO. Się wpierdolił.
On z kontenera wypadł.
Z tira wypadło. <laughs> Babrochu, jak nie umiesz jeździć, to w domu siedź. Dobra i piątka. Fajną mam żonowijkę. Jeszcze nikomu się nie przyjebałem, ale to się może zmienić. Ale nie wkurwiaj. Łe. Dobra, daleko jeszcze? Powiedz coś do kamery. Jak wycieczka?
Coś
Coś.
nie, coś potrafię. Nie wiem, na ręcznym zostawiłem, ale go nie ma i tak patrzę, co chwilę się nie toczy, bo jak mi się stoczy na lawetę, to nie pojedziemy.
Ja się nie chwalę. Nie pojedziemy.
Ja, zatankowałem do pełna paliwem premium,
Gitara jest. Tak?
bo tańszego nie było. Skończyło się to najtańsze, wszystko biedaki wykupiły, kurwa. O, dobra, jedziemy.
Jak?
Have a nice day, take care. Czapkę to się nosi, kurwa, tak.
Ej! Skąd ty to masz? Sorry, my friend! Dawaj to.
Babrochy, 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 ale mi wiezie samochód. Tak niepewnie się czuję, kiedy on mi wiezie gablotkę. Kutasie! Telefon odbierz! Tu, e! <laughs> Ja się wpierdoli pewnie. No nie odbiera. Kurwa. <laughs> Masz! Czy nie ma? No nie ma! No nie ma. Masz? Walkie-talkie, nie wziąłem, dobra, to gitara, to jedź, jedź, jedź. Proszę, co za banda kretynów. Jeszcze blokujemy dwa pasy, żeby sobie pogadać przez szybę.
Pierdolnij bo. O, pogadaj z tym, co w Subaru jedzie.
Widzowie, na stację mnie zaprowadziło, bo mnie dyntka się rozpompowała. Ja się bałem, że tu może nie być żadnego kompresora. <laughs> Dobra, idziemy szukać dalej. My barany jeździmy, kompresora szukamy, a ja mam kompresor pod fotelem. <laughs> Zwolnij, zwolnij, zwolnij! Nie! No nie tak szybko! No rozpieprzy mi tą BRZ. No to tu będziemy dachować. Nieźle widzowie, ten se na kosz przyjechał na Litwę.
Ty, o czym ci opowiadałem dzisiaj?
Nie wiem, nie gadaliśmy dzisiaj.
No kurwa, o wróblu, no co ci mówiłem? Jaka to była bajka?
Ten co po zdrowie jechał, bieg.
A oglądałeś ten filmik, jak dzieciak po zdrowie biegł dla matki na Jasną Górę?
No było coś.
No, to ja mówię dzisiaj do Marcina, mówię, kurwa, wróbel to jest taki, kurwa, biegnący na Jasną Górę, a on sobie jedzie, kurwa, za nim asekurując.
Ej, można się wbić na tor na ten, jakieś fotki teraz?
No ja sobie wjechałem, ale tak wiesz, po cichu, nie?
Tak? Udało się dojechać, obczałem sobie tor. Fajnie to wygląda, chociaż myślałem, że będzie większy. Czajcie sobie. Tu będą góreczki, jakieś uphille, takie temaciki. Zobaczymy, myślę, że będzie fajnie. Idziemy zwalić wozy. Wbiłem się na rundkę po torze. Ciekawe, czy tutaj będziemy jeździć, bo powiem, że bardzo fajny tu jest uphill, ale nie, to mi nie wygląda na część jeżdżoną. Ale to ładnie. Całkiem muszę przyznać, ładnie. Zobacz, zobacz jakie wykałaczki sobie będzie składał.
On ma instrukcję, ja nie mam.
A ja już materacyk zaraz napierdolony.
Dobra, ja już wiem, jak mam to złożyć.
Ja mogłem iść po torby, byłoby szybciej.
Chociaż, mordo, chociaż ja mam, kurwa, 2 na 2 jak w chałupie, kurwa, a nie klitkę, kurwa, dla...
A po co mi to? Ja tam będę kurwa.
Kurwa, gdzie ja mam?
Mariuszek ma pełnię, on będzie dziś dzieci robił.
Utkaj się. Żartowałem, nic nie będę strzelać. Pomalowane. Dobra, już się naładował. Się kurwa nauczysz odzywać do poważnych ludzi, to będziemy rozmawiać. Ale to trzeba otworzyć.
Open it! Open it!
No właśnie, kurwa, to trzeba otworzyć. Nie otworzyłeś.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze jest.
Jeszcze raz!
Mariuszek, coś ty tam... A trzeba zdjąć kapciochy.
Faktura idzie.
Rozumiesz, co tu się dzieje? Uważaj, to TV tu jest, tu jest
Mariuszek, czy ty już napisałeś umowę?
Faktura, faktura.
TV.
Faktura będzie, o.
Faktura.
Jak on już przelew zrobił?
Ale on mi kazał dopisać do rachunku.
Ty się kurwa na bluzę poświecisz, że się zlałeś.
Kurwa, ogólnie to jest niesamowite, ile to jest kurwa rzeczy w tym kamperze,
Pokaż, pokaż.
Zażygo.
co?
Stary, to jest taka chałupa
Zażygał.
A pokaż, jak żygałeś.
normalnie do normalnego mieszkania, kurwa.
A to widziałeś? Tu jest, kurwa, czekaj.
Kibel, kibelek.
Pa.
Prysznic. Umyć się można.
Pa na to, nie? Patrz kurwa na to, nie?
No widziałem, widziałem właśnie.
Pa na to!
Jeszcze się pytałem, czy to się wyciąga do mycia, czy zostaje.
Myjesz się z tym dywanikiem.
Nie, ty pierwszy. Kurwa, czego on nie rozumie? Nie. Powiem ci tak, tor jest bardzo fajny, ale potrzeba trochę praktyki, żeby się wjeździć. I będzie git. Poza tym jestem bardzo zadowolony. Opony tu się będą mało zużywały, pojeździmy z Mariuszkiem jak dzikusy. Lampa ci odpada.
Mariuszek, jak po pierwszych przejazdach?
Rewelacja, kurwa. Jedne opony się zdegradowały, ale reszta na razie jest okej. 88 stopni, dwójka odcięta od początku do w sumie praktycznie końca całej tej trasy. 88 stopni woda. Olej trochę się przegrzewa, ale tą chłodnicę sobie przeniosę gdzie indziej, będzie luz. Będzie kurwa syka lawa, tak będę chodził, tak, kurde, jak fajnie, no.
Mariuszek, a podlejesz dla widza? Podlejesz?
Nie wiem, czy tu można, bo jak mnie wyjebią, a na Litwie jesteśmy. Ale jak będziemy tam jechać, to coś tam pomyślimy, że zaraz pojadę na prostą, kurwa, streeta, dzisiaj walimy i chuj.
Maska!
Maska!
Maska! Maska!
Nie dryj mordy, kurwa! Maskę zamknij jo! Nie tryb, ale ty popierdalasz, kurwa!
Dobrze jest, kurwa, jest dobrze, w chuj, kurwa, dobrze, w chuj, chuj, jest dobrze, kurwa, je.
Oj, to jest jazda, kurwa, to jest jazda.
Chcesz się przejechać?
Nie, nie jeżdżę czyimś autem. Sfel jebany, kurwa, o, tu stoi, o.
Ty masz dobrze. Masz name Aren City Warsaw. A zaraz ci pokażę, co ja mam na swojej zapisane. Ja mam name Mariusz City Poland. City Poland, kurwa.
No Ingles, no Ingles. Dobra, elo.
Klacz.
Widzowie, idźcie zobaczyć se moje oponki po 30 okrążeniach. To jest jakiś wybitny tor w ogóle, co nie zużywa opon. Zapraszam.
Wow! Ale opony!
30 okrążeń. Aren, ile zrobiłeś okrążeń? Powiedz.
Ja? Z 3. Chuj ci w dupę.
Mariuszek tak fefru daje, że sprężarka aż blada. Ty, co jest z tobą? Ojciec.
Dobrze idzie, dobrze idzie. Ba, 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 ba.
Leje se, podnosi.
Ujebało mu kaleso! To jest jego kaleso! Już nie ma kaleso!
Opona nie wytrzymała napięcia!
Presja! A może to przez Marcina, to Marcin ją tak.
Tak, to Marcin pewnie rzucał te, kurwa, gwoździe, czary.
Tak. Czary, bo on se mówi, to jebany mnie, 2,5 mnie dogania. A ja mam 400. Tak, to na pewno tak było. Na 100%.
Dobra, zmieniamy koła i go gonimy.
Gonimy go?
Gonimy go.
Dobra, napadamy na chuja! A on pojechał. O, taki kolega. Mordeczko, nie masz może w zapasie?
Nikt nie może wiedzieć, kto zakładał.
Dawaj, kurwa, ogon!
No i nie chciał ściągać tego zderzaka, kurwa, i sam.
Ty.
Stary, ty masz tutaj przecież, co ty robisz?
Coś jest nie tak. Jak to działa?
Ty, no przecież masz tutaj, tak, ej, tutaj, pod ręką, kurwa, korek jest.
Co? Kurwa. To jest tylko odpowietrzenie.
Ja już myślałem, że on bierze nóż, dziurę i człowiek.
No mówię, kurwa. Widzowie, takim piecem szłem, że bumper zgubiłem. O, tam se zderzak mój zostawiłem. <laughs> Hehe, Getriba. Pokażę wam bumper. Chodź, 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 chodź. Pokażemy wam bumper. Tu mi się zawinął pod auto. Tu mi się wpierdolił w agro. No i ogólnie cały jest już taki szefie, daj mi spokój. Kurwa, zaślepki pogubione. Najdroższe, te zaślepki to są droższe niż ten bumper. Boże. Katastrofa.
Jest niezadowolenie.
Jest niezadowolenie. No co, to bumper na trytki jedziemy.
Wybijać na parkiet, ale też tacy są, co chcą się wybijać. Psy też potrafią wbijać.